Czarnecki, bardzo proszę.
Jacek Czarnecki, Radio Z. Ja najpierw chciałem wyjaśnić pewną nieścisłość w tym, co mówił pan Serafin i w tym, co kancelaria premiera napisała na Twitterze. Z polityki spójności trafi 1800 euro na głowę mieszkańca Polski. No i ma to być więcej, o 82 euro niż w poprzedniej perspektywie, ale ja w waszym slajdzie widzę w 2007-2013 1808 euro na osobę. To gdzie to 82 euro zginęło? Ale przypuszczam, że to jakiś błąd jest. Mam też drugie pytanie.
Mam wrażenie, że pan porównuje politykę spójności. Czy pan nie bierze z pierwszej perspektywy całości środków, a z drugiej mówimy o spójności?
Ja piszę, tu jest zmiana środków polityki spójności per capita, więc biorę ten slajd pod uwagę i to, co komentując ten slajd, mówi pan minister. Drugie pytanie dotyczy składek, jakie Polska będzie musiała w przyszłej perspektywie budżetowej wpłacić. Ile tych składek będziemy wpłacali w przyszłej perspektywie? A, w przyszłej perspektywie budżetowej, przepraszam. Mam za dużo papierów. Trzecie pytanie dotyczy zmiany na stanowisku szefa ABW. Czy już pan premier zdecydował, kto będzie szefem? I czy będzie to minister Graś? <laughs> Jeszcze mi się chce zadać pytanie o lot i Dreamlinera, bo zdaje się do października Dreamlinery będą uziemione i taki ten Dream to chyba nie bardzo Dream, a tak na poważnie to co pan sądzi o prezesie Mikoszu, który powrócił do lotu, który dzisiaj zapowiedział poważny program naprawczy, być może nawet prywatyzację. Czy myśli pan, że to uratuje głowę ministra Budanowskiego?
Po pierwsze, nie ma nieścisłości i sam pan redaktor o tym wspomniał. Mamy 1800 w latach 2007-2013, mamy 1890 w latach 2014-2020. Znowu podejrzewam, jestem ofiarą skromności, bo powinienem powiedzieć, mamy prawie 1900, a powiedziałem, mamy ponad 1800, ale więcej o 80 euro na głowę. To gdy idzie o pierwsze pytanie. Gdy idzie o pytanie drugie, to szacunki, które prowadzimy,
Ale słuchajcie, bo ja lubię jasność, wiecie, tak naprawdę, i to ma i wprowadza pana ministra, ja się tam nie znam na tej wyższej matematyce, ale ponieważ populacja się w Polsce nie zmieniła, to czy możemy powiedzieć, ile było spójności w 2, 7, 2, 13, a ile jest spójności w 2, 14, 2, 20 i będziemy widzieli, czy jest różnica, czy nie, bo sam nie jestem w tej chwili pewien, czy kto kogo wprowadza w błąd. No, to było dość proste, nie? Do porównania. Tak mi się wydaje.
szalenie proste, 69 miliardów euro niespełna w latach 2007-2013, 72,9 w latach 14.
No. A całość środków, bo tak naprawdę brakuje mi jednej danej i tu chcę Państwa przeprosić, bo sam jestem, zwróciłem na to uwagę też pani minister, ile to jest wszystkich środków europejskich na głowę, bo zarzut był nie tylko w spójności, ale ile było na głowę w 2.13, 2.7, 2.13 wszystkich środków europejskich, ile będzie w następnej perspektywie, bo być może tu spadliśmy na ostatnie miejsce.
Nie spadliśmy, panie premierze, na ostatnie miejsce.
Bo tak też czytałem w komentarzach.
Także i w tej kategorii odnotowujemy wzrost, ale nie mam w tej chwili tych liczb ze sobą. Awansujemy. Składka?
To nie wiem, czy o to pytanie było, tak? Mhm.
Szacujemy, że składka w latach 2014-2020 będzie wynosiła około 30 miliardów euro. Muszę powiedzieć, że te nasze szacunki zakładają nieco wyższą składkę niż znane mi również szacunki Komisji Europejskiej. To będzie wzrost w stosunku do lat 2007-2013. To będzie wzrost stosunkowo umiarkowany z dwóch powodów. Powód pierwszy, budżet europejski do roku 2020 nie rośnie, tylko spada. I to jest zasadniczy powód, dla którego również składki państw członkowskich nie będą znacząco rosły do roku 2020. A drugi powód jest związany z reformami, które miały miejsce, gdy idzie o rabaty. W latach 2014-2020 odczujemy również pełne, pozytywne z polskiego punktu widzenia skutki reformy rabatu brytyjskiego uzgodnionej jeszcze w roku 2005. Także tak wygląda ta sytuacja. Gdybyśmy zestawiali składkę z tym, co do Polski po roku 2013 trafia, to również możemy powiedzieć, że także i w tej kategorii odnotowujemy wzrost.
Że też sprawę warto postawić jasno. Ja będę bardzo szczęśliwy, jeśli się okaże, że Polska płaci coraz większą składkę, bo to jest ta najprostsza ilustracja tego, że jesteśmy coraz bogatsi. Znaczy to jest, wysokość składki zależy od tego, ile wytwarzamy. I oczywiście ten problem z ewentualnym wzrostem składki jest problemem każdego z państw europejskich, które liczy, że w tej siedmiolatce będzie bogaciło się z roku na rok. I dlatego to jest wskaźnik, powiedziałbym, dynamiczny i akurat paradoksalnie im więcej będziemy musieli zapłacić, tym bardziej będziemy się cieszyć, że tak się dzieje.
Szefa BW jeszcze.
Aha. Nie wiem, jak na to odpowiedzieć, bo to czy pan minister Graś panu mówił, że chciałby, czy...